Witam, witam, witam. Ja jestem Mikrofalówka i dzisiaj raz z moim przyjacielem będziemy dać, dawać on w takim biednym bardziej ludziom Grow a Garden będziemy dawać no różne rzeczy, na przykład takie kakao, mango, kaktusy i tak dalej. Dobra, idziemy dawać. Tutaj widzę, że... O nie, ta, ta jednak to jest bogata. Idziemy do tamtego. Który jest taki biedny? Ten Ma Matix. Tu jest ten Matix. Gdzie on jest? Tutaj. Tu jest. Przy sklepie. Dobra. Masz. A, gdzie on poleciał? Do bazy. Czekaj, damy mu, żeby mógł sobie sprzedać. Masz to. Yy, dobra. Co, co możemy jeszcze mu dać? Nie wchodź mi na ekran. No masz, no masz, chłopie. Czemu on nie chce? On nie chce tego. Czemu? Czemu nie chcesz, chłopie? Bogaty będziesz. A? Dobra. No masz, chłopie. O, przyjmuję. Przyjmuję to, chłop. Yy, sorry, przepraszam was, że tak mało gadam. No ale ja dopiero co zaczynam i ja... No ja się uczę dopiero. <laughs> Yy, trzymaj to, chłopie. Dobra, nie idziemy do innego, nie chcę. Chodź. Tamtego, tam, o. Mu damy mango. Gdzie on jest? Tu jest! Masz mango. Mango. I... Czekaj, o, kakałko masz. Chwila. Idę do gardenu po kakałko więcej.
Trzeba sprzedać, trzeba dać to kakałko. Ludzie dopiero zaczynają. Dziękuję. O! Polak. Czy, nie wiem, nie, chyba nie Polak, po prostu mnie się wyświetla. Czekaj, ja muszę sprawdzić. Czy Polak? Nie, nie Polak. I dam ci jeszcze, chłopie, tak. Kakałko masz! Gdzie on jest? Sel! Masz, chłopie. Czy to jest baba? To jest baba! Kurde, ja mi się, mi się myliło. Co ty mu jej dajesz? Jo, panie. No, no niektórzy ludzie dopiero to zaczynają. Przyjmiesz to, chłopie? Nie, babo. Yy, co tu jeszcze mam? Dla ciebie mam jeszcze kakałko kolejne. O, przyjmij. I jeszcze co możemy jej dać? O, kolejne kakałko. Niech sobie posprzedawa. Sprzedaje. Za darmo będzie miała. Bogatsze teraz będzie. No przyjmij to, babo. To dużo. To nie. <laughs> Matix, masz kakao, bo ty, ty jeszcze nie masz tego kakałka. No masz kakałko. No masz te kakałko. Nie da się z nim. O! No kto tu jeszcze potrzebuje? No nikt chyba. Zresztą inni są bogatsi. Co to jest za durian? Jo! Czy panie. Czasami nie da się tak. Nie wiem, jak on to zrobił. Czasami po prostu powiem wam tak. Bo nie wiem, jak to nie, nie, nie było. Jak ja tego nie widziałem. Ale youtuberzy czasami no nie widzą różnych rzeczy. Dobra. Eee, idziemy na inny serwer. Tutaj nie ma co robić. Idziemy na inny serwer. Halo, panie. Chodź na inny serwer. Dołącz do mnie zaraz. Yy, wykluczam pełny serwer. Tak, żeby doszliśmy obydwoje, musi być.
No, zaraz się znajdzie pewnie serwer, gdzie wszyscy będą zamieszczeni prawie. Znaczy jedna osoba, dwie osoby muszą dojść. Ja i mój kolega. Mój przyjaciel bardziej. No. Yy, nie wiem, czy słychać mnie, bo mikrofon jest skierowany nawet nie wiadomo gdzie. No więc wiecie. Mikrofon jest tak słabo zamontowany. A, i jeszcze nie wspominałem, jutro będzie, nie wiem, czy kiedy oglądacie, ale siedemnastego, u nas jest jeszcze szesnastego, jak, jak to nagrywamy, ale siedemnastego, czyli dla nas jutro, będzie live z odpowiadania na pytania. Będziecie mogli zadać mi pytania i mojemu koledze. Więc... Przyjacielowi, przepraszam. Przepraszam was bardzo. No, więc... Nie wiem, czemu ja to też mówię, więc, więc... Yy, no nie mam serwera. To czekaj. Dojdź... Dojdź do jakiejś gry, ja dojdę do ciebie. Po prostu. Dojdź. Bo nie mogę znaleźć żadnego serwera takiego idealnego, gdzie byśmy mogli naglać, nagrać. Co to jest? Jeszcze boję. <coughs> O, przepraszam, kaszel. Yy. Kurde, no to długi trochę już jest ten odcinek. osiem minut trwa. Gdzie ty jesteś? Którym ty? Na dziesiątym już! Czemu za mną nie czekałeś? A, to jest takie coś. Widzę cię tam! Idę. Kurde, ale was... Przepraszam wam trochę, że ten... Że słuchacie moją, moją klawiaturę, ale ja mam taką głośną klawiaturę. Sobie tego nie wyobrażacie. No w sumie to słyszycie w sumie. Co jest? Co? Co jest? Ej, czekam za sobą tutaj. Chodź na mój... Możesz wejść na mnie? Ej, dobra, zrobiłeś to, chłop. Chłopie. Hopa. Opa. O, zrobiłem to też. Kurde, co się stanęło? A, widzieliście tam to sera... Co to się stanęło?
Tu jest, dobra. Tamto Serato, co widzieliście, to... O kurde! Ale ja mam lagi. Tamto... O, prawie, prawie jest. Tamto Serato, co było, to, to ja jestem D J-em, więc... Czekaj za mną, chłopie! To nie jest łatwe. Kurde. Nie umiem tą myszką latać. Hop, hop. Kurde. Hop, hop. No nie da się z tym. O! Przeszkadza trochę tam <laughs> klawiaturami. No kurde, co to było? Jak ty to robisz, chłopie? No. A, i nie jeszcze... Dobra, jutro będzie live, to się zapytacie, jak się nazywam. Więc... No. Dobra, chyba do żółtego dochodzimy i kończymy ten odcinek, bo... To, to jest trudne. <laughs> Jak ty to robisz? Napisz na to czy nie? Wątpię. O, zrobiłem to! Na pierwszej kamerce. Jednak w pierwszej kamerce jest łatwiej. Chyba. Nie wiem, co ja robię w ogóle. Normalnie to, co ja robię. To, o, o, o! No i chłop to zrobił. Ale lagi! Ej, wywali mnie. <laughs> No praktycznie mnie wywali. No nie, jak nie myślałem. Przepraszam was, przepraszam was, widzowie, że takie lagi są. I nie wiem, czy mnie do, dobrze słuchać, czekajcie, poprawki. Zaraz wystrzeli gdzieś. Kurde, no nie da się z tym żyć. O, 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 o! Y, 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 trzeba tak zrobić. No nie mogę. O, o, o! Ponad to! Jaki trickshot. No dawaj, tu już kończymy chyba ten odcinek. Następnym razem to będziemy robić. A to już jest bardzo długie. Mm, no nie da się. O, po, po, prawie coś to zrobił. Ej, możemy na siebie wchodzić? Czekaj, stój. Nie da się, kurde. Zrobiłeś to! Jak tyś to zrobił? Ej, chodź zejdź na dół, chodź zejdź na dół, bo ty możesz się teleportnąć zaraz tam. I spróbuj mnie podsadzić.
Bo ja ciebie jakoś podsadziłem lekko, jakby. Jak ty to robisz? O! Zrobiłem to. Dobrze. To teraz tutaj stajemy. I tak. Dziękuję wam za oglądanie. Do następnego. I cześć.